W czasie wojny posiadacze broni pójdą na front pierwsi. Ileż ja takich komentarzy dostałem w stylu róbcie, róbcie pozwolenia, jak ruskie wejdą, to pierwsi pójdziecie na odstrzał. Albo kupujcie se pistoleciki, to jak coś wybuchnie, to szybciutko wam skonfiskują. I myślisz pewnie, że w tym materiale będę się usilnie bronić rękami i nogami, że nie, na pewno tak nie będzie. Albo równie absurdalny argument z drugiej strony, że my to przynajmniej będziemy wyszkoleni. No. No to nie do końca. Przedstawię Ci tylko mój punkt siedzenia. Natomiast dziwi mnie niezmiernie krótkowzroczność i nieskrywana zawiść. O wy złodziejskie bogole, róbta te pozwolenia, a ja już się nie mogę doczekać, jak się za was wezmą. No ale okej, wtedy bardzo szybko i bardzo łatwo wezmą się też za was. Niestety, wojny mają to do siebie, że każdy ma przejebane. No, może poza kilkoma politykami. Ale czy to biedny, czy bogatszy, chłop, baba, stary czy młody, każdy na swój sposób by to odczuł. Problemem tych troskliwie nas ostrzegających, a przynajmniej dużej ich części, jest raczej to, że zawiść tkwi w samej zawiści do posiadania czegoś, czegokolwiek. Bo podobne komentarze słyszą ludzie, którzy chcą na przykład kupić sobie suwa. O, kolego, pierwsze co, to ci skonfiskują taki samochód. Czyli najlepszym sposobem na to, żeby nic nie stracić na wojnie, jest po prostu nic nie mieć. Ot, problem rozwiązany. No i też nie ucz się żadnych umiejętności, bo nie daj Boże, akurat takie się przydadzą. Także jakieś kursy pierwszej pomocy, wszystkie jakieś tam kwestie pielęgniarskie, a techniczne, o panie, teraz techniczne, absolutnie politechniki nie warto kończyć. Złoto skonfiskują, samochód przejmą, krowę zjedzą, a w domu urządzą sobie posterunek. Ale wracając do kwestii broni. Ochoczo przytaczane są sytuacje, w których to w historii broń była konfiskowana, a później jej posiadacze ponosili surową karę, czyli kulka wiadomo w co. Tylko że takie konflikty zbrojne to, drogi kolego, droga koleżanko, cała seria wypadków. To znaczy, chodzi mi o to, że cała seria zdarzeń, efektów motyla. To, czy przetrwasz, czy nie, zależy naprawdę od wielu czynników. Jeśli piszesz komentarz jako mężczyzna w dowolnym wieku i myślisz sobie, że masz kategorię Z i nie nadajesz się do czegokolwiek, a tak w ogóle to już masz bilet na Maltę, to nie chcę cię martwić, ale różnie to może być. Czy wojsko w jakiś sposób bierze pod uwagę legalnych posiadaczy broni? Ze wszelkich dostępnych mi źródeł wiem, że chyba nie. I to plus i minus zarazem. Z perspektywy praworządnego obywatela, nawet górnolotnie powiem z patriotycznymi przejawami, dobrze by było dla każdego z nas, gdyby państwo w jakiś sposób zachęcało, aktywizowało strzelców do regularnych ćwiczeń, do organizowania się w stowarzyszenia, jakieś formy ćwiczebno-taktyczno-bojowe. Nie wiem, widzisz, nie znam się na tym. Wtedy wiesz, ludzie byliby chociaż podstawowo wyszkoleni, tu jakaś pierwsza pomoc, tam jakaś umiejętność zachowania się w sytuacji kryzysowej, no i takie podstawowe umiejętności oddania strzału do celu, żeby na przykład uszkodzić jakiś pojazd bojowy. Ale Muszę się obudzić, bo lekko popuściłem, gdyż mieszkamy w części świata, w której niestety regularnie pluje się na mundur, a w cudzysłowie młodzież ubliża żołnierzom pilnującym granicy, z czego nie ma jakichkolwiek konsekwencji. Podsumowując, czy skonfiskują nam broń w razie jakiegoś konfliktu, stanu wyjątkowego czy wojny? Pewnie tak. Zatem możesz czuć tę ulgę, gdy będą odbierać mi z szafy ostatnie opakowanie 22LR. Wtedy z pewnością moja krzywda będzie twoim sukcesem i powodem do radości. Natomiast czy to, że ty nie masz broni, kompletnie się tym nie interesujesz, sprawi, że w koło będą latać rakiety, a ty umywasz od tego ręce i będziesz ze szwagrem grillować na działce? Tak by było? No, nie byłbym tego taki pewien. Mógłbym dodać uszczypliwie, mógłbym, gdybym tylko chciał, że ja przynajmniej będę miał te 2 tygodnie więcej bieda szkolenia w ostrzelaniu się, więc może, jeśli jest jakakolwiek logika, ktoś stwierdzi, że no temu to dajmy przynajmniej działającego kałacha, bo jest minimalnie większe prawdopodobieństwo, że nie strzeli sobie w nogę przy czyszczeniu broni. Ale oczywiście nie powiem tego, bo nie jestem uszczypliwy, dlatego tutaj zachęcę Cię do rozmowy, może Ty mi coś ciekawego opowiesz na ten temat. Co myślisz o takim obywatelskim podejściu do broni i czy w ogóle nie warto ruszać palcem, bo przecież i tak wszystko zabiero, skonfiskują. Tak czy inaczej, kolekcjonujcie broń, uczcie się strzelania sportowego, bo to fajne hobby i do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!